Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu I T Reseller T V Liderzy Branży. W dniu dzisiejszym moim Państwa gościem będzie szef sprzedaży w firmie Brother Polska, pan Krzysztof Mertowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Po pierwsze, chciałbym jeszcze raz bardzo serdecznie pogratulować zwycięstwa podczas tegorocznej uroczystej gali I T Champions dwa tysiące dwadzieścia trzy. Po drugie, gratuluję świetnej gali partnerskiej, na której celebrowaliście świetne wyniki. No i nie mogę nie zapytać, co trzeba zrobić, aby osiągnąć tak imponujące wyniki.
Myślę, że głównym elementem jest to dobre planowanie. Staraliśmy się przygotować dobrze do tego roku fiskalnego, który zaczęliśmy od pierwszego kwietnia, zwłaszcza po tym trudniejszym roku poprzednim, gdzie były duże problemy z dostępnością. Dzięki temu dobremu planowaniu wyniki są bardzo dobre. Za pierwsze półrocze mamy ogromne wzrosty, za co serdecznie dziękuję naszym partnerom, dystrybutorom i wszystkim kolegom i koleżankom.
Dlaczego partnerzy Brother Polska tak cenią współpracę z Wami? Zdradź proszę, jaki jest Wasz sekret.
Przede wszystkim nasz zespół sprzedażowy, cały dział handlowy, który współpracuje z partnerami od wielu lat, a co daje ogromną stabilność na rynku. Z tego miejsca bardzo bym chciał podziękować całemu mojemu zespołowi, który jest do dyspozycji całego naszego kanału partnerskiego.
No właśnie, doświadczenie bezcenne. Co warto podkreślić, sprzedajecie wyłącznie przez kanał partnerski.
Tak, Brother od samego początku swojej działalności sprzedaje przez kanał partnerski. Schemat jest prosty. Brother, dystrybutor, partner. I dopiero od partnera trafia produkt do klienta końcowego. To się nie zmienia i myślę, że to się nie zmieni. Drodzy Państwo, zawsze jesteśmy po Waszej stronie.
Na jakie wymierne korzyści mogą liczyć Wasi partnerzy?
Myślę, że głównym elementem jest pełna dostępność naszych produktów, o co zadbaliśmy, planując sprzedaż w tym roku. Dodatkowo gama, szeroka gama nowych produktów, które wprowadziliśmy do oferty i wprowadzamy do oferty w tym roku.
Na jakie wymierne korzyści mogą liczyć Wasi partnerzy we współpracy z firmą Brother Polska?
Myślę, że przede wszystkim dostępność. To, co planowaliśmy z początkiem tego roku fiskalnego, żeby dobrze zafunkcjonowało i funkcjonuje. Ta dostępność jest kluczem w biznesie. Jest to, jest to istotne i partnerzy mogą liczyć na, na, nasze, na nas i nasze produkty. Na uwagę w tym wszystkim zasługuje na pewno nowa gama produktów, którą wprowadziliśmy i wprowadzamy w tym roku fiskalnym. Jest to szerokie portfolio produktów, które pozwoli jeszcze bardziej naszym partnerom i nam zaistnieć na rynku drukarek i urządzeń laserowych i atramentowych.
Warto podkreślić także, że firma Brother Polska to nie tylko drukarki laserowe czy atramentowe. E, macie bardzo szerokie portfolio i właśnie między innymi z tego powodu spotkaliśmy się dzisiaj tutaj.
Tak, wszystko się zgadza. Nasze portfolio w ciągu ostatnich lat bardzo mocno się zmieniło. Poszerzyliśmy gamę drukarek o drukarki mobilne i drukarki etykiet. Kilka lat temu mieliśmy kilka urządzeń w tej kategorii. Na dziś jest to prawie pięćdziesiąt różnych produktów. Nasza centrala kładzie ogromny nacisk na tę kategorię produktów i na rozwój rynku Auto I D. Bardzo nam na tym zależy, dlatego też w ciągu ostatnich lat znacznie poszerzyliśmy nasz dział sprzedaży i dział wsparcia technicznego o osoby, które w tym rynku się doskonale odnajdują.
Co ciekawego przygotowaliście dla swoich partnerów w dniu dzisiejszym?
Na pewno przygotowaliśmy coś specjalnego, ale o tym może nie będę teraz mówił. Natomiast dzisiejsze spotkanie jest przede wszystkim po to, żeby móc porozmawiać z firmami, które specjalizują się w rynku Auto I D.
Zdradź nam proszę, co to dokładnie jest rynek Auto I D.
Rynek Auto I D, czyli automatyczna identyfikacja. Wszystko, co wiąże się z etykietowaniem, z oznaczaniem produktów. Praktycznie na każdym produkcie, który codziennie otrzymujemy, jest rodzaj etykiety, gdzie jest kod kreskowy lub inny rodzaj etykiety informujący o tym, co to jest za produkt. I wszystko to powiązane jest często z systemem po to, żeby klient miał pełną świadomość tego, co kupuje, a sprzedający mógł łatwo ten produkt rozpoznać.
Co chcecie na tym rynku osiągnąć?
Na rynku Auto I D i produktach związanymi z tym rynkiem, czyli drukarkami mobilnymi, drukarkami etykiet, skupiamy się od kilku lat. Natomiast jestem przekonany o tym, że w ciągu najbliższych lat, podobnie jak w innych kategoriach produktów, będziemy bić się z naszą konkurencją o miano lidera.
Mój drogi, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Wam pozy- pozycji lidera.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za spotkanie.
A Państwa zapraszamy do kolejnych odcinków programu I T Reseller T V Liderzy Branży.